Chodźmy pośmiać się z gardulców. Będzie ubaw.
Cześć!
Hej.
Ładna fryzura.
Brrr!
Życzę cudownego dnia.
Cudownie, Zachariasz Smith. Musimy mu mówić, gdzie jest spotkanie?
Tak, musimy go zatrzymać w GD, skoro wie o jej istnieniu.
Jak zdrowie?
Później jest spotkanie.
Dzięki, ale mam mnóstwo pracy, a szkoła przede wszystkim. Sam rozumiesz.
Jasne. A jakbyśmy ci pomogli z pracą domową, to przyjdziesz?
Co?
Pewnie tak, ale najpierw muszę zdobyć potworną księgę potworów.
Dobrze, załatwimy ci ją.
Hermiono!
Poszukajmy potwornej księgi potworów. To jest odpowiedni dział. Potworna księga potworów musi być gdzieś tu. To tej księgi.
Nieźle, Harry.
Dajmy ją Zachariaszowi.
Proszę.
Spotkanie GD.
Nic z tego, mam po uszy roboty.
Ale mówiłeś...
Zdobądź trochę eliksiru wigenowego, to może będę mógł przyjść.
Dobrze.
Jak tak dalej pójdzie, to wyląduję w szpitalu.
Pilność w nauce.
Możesz wejść, panie Potter. Nowoczesna edukacja.
Okej? Odbiło ci? Jeszcze trochę, a będzie z ciebie drugi Harry Potter.
Eliksir wigenowy. Ciekawe, do czego jest mu potrzebny.
Co za różnica? Przynieśmy go ze szpitala. Dobrze. Rozejrzyjmy się za eliksirem dla Zachariasza.
Jest tu! Mam go! Wracajmy do biblioteki i dajmy go Zachariaszowi. Protego! Depulso! Incendio!
Nieźle, Harry.
Mam ci tyle rzeczy do pokazania w naszym pokoju. Jak chcesz, możesz przyjść sam.
Accio!
Wysmalone.
Pilność w nauce.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł. Witam.
Gdy wejdziemy do biblioteki, postaraj się być miły dla Zachariasza, Ron.
Accio!
Oj, wesoło tam.
Proszę.
Skończyłem wieki temu. Teraz muszę się dowiedzieć, kiedy umarł prawie bezgłowy Nick. Jesteście z Gryffindoru, to wam powie.
A jak się dowiemy, to przyjdziesz?
Tak, tak, tak myślę.
A, Harry Potter, szukałeś mnie?
Sir Nikolasie, powie nam pan, kiedy umarł?
Nie pamiętasz? Byłeś na przyjęciu z okazji 500. rocznicy mojej śmierci.
Tak, w drugiej klasie.
To znaczy, że pan umarł w 1492.
Wiedziałem, że zapamiętasz. Z jakichś względów wszyscy pytają o datę mojej śmierci. To chyba znaczy, że myślą o urządzeniu przyjęcia.
Dobra, Zachariasz. Sir Nicholas zmarł w 1492.
Tak myślałem.
To znaczy, że wiedziałeś?
No więc spotkanie GD jest na 7. piętrze. Musisz tylko pomyśleć o spotkaniu GD, a znajdziesz pokój.
Dobrze, do zobaczenia.
Brrr.
Doskonały dzień na naukę.
Pilność w nauce.
Możesz wejść, panie Potter. Nowoczesna edukacja.
Widziałaś, ile zadała McGonagall?
Kto to?
Hermiona? Hermiono, to ja, Angelina! Jacyś ślizgoni zrobili bałagan w Izbie Pamięci i poszli po Filcha.
Lepiej ją wypuśćmy. Jak Filch ją złapie, Umbridge nigdy nie pozwoli zagrać Gryffindorowi.
I co, to byłby koniec świata? Zastanówmy się może, jak uwolnić Angelinę.
Wingardium Leviosa!
Hej, Angelina!
Harry, najwyższy czas. Myślałam, że poszedłeś. Malfoy zabrał mi różdżkę. Musimy tu posprzątać, zanim ślizgoni wrócą tu z Filczem.
Ćwiczyłeś i nic nam nie powiedziałeś?
Gdyby tylko nie zabrali mi różdżki. Szybciej! Wiesz, że Umbridge tylko czeka na pretekst, żeby rozwiązać drużynę. Dobrze, rzucaj dalej.
Właśnie tak, Harry. Prawie skończone.
Świetnie.
Wingardium Leviosa!
Pomóc ci?
Jest tutaj.
Mam cię.
O co chodzi, panie Filch?
Nie wiem, co tu się działo, ale będę miał oko na was wszystkich.
Dzięki, Harry.
Nie ma sprawy. Znaleźliśmy miejsce na ćwiczenia GD, na 7. piętrze.
Super! Przyprowadzę Alicję i Katie. Na razie.